Ciasto na prawdziwą neapolitańską pizzę. Na 10 kulek po 250 gram odmierzamy mąkę, wodę, drożdże, zakwas i sól. Zakwas i drożdże aktywujemy w 100 ml ciepłej wody, które odejmujemy od całej ilości wody. Resztę wody używamy zimnej z kranu. Na karteczce mam zapisane proporcje. Odważam sól. Całą mąkę odmierzam w dwóch talerzach, przy czym w jednym talerzu daję więcej mąki niż w drugim. Do całej ilości wody wsypuję mąkę z jednego talerza, wszystko mieszam i dolewam drożdże z zakwasem. Zakrywam miskę folią i zostawiam na 25 minut. Dosypuję resztę mąki i znowu wszystko mieszam. Na koniec dosypuję sól i znowu wszystko dobrze mieszam, po czym wyrabiam ręcznie na blacie. Gotowe ciasto smaruję lekko oliwą i zostawiam na 2 godziny w temperaturze pokojowej. Następnie zostawiam na całą noc do lodówki i wyciągam. Książkę o pizzy możesz nabyć w parmezanik.pl.